Dzisiaj taki nietypowy odcinek. Mam tutaj wiadro pełne skarbów. Byłem dwa razy ostatnio na sprzątaniu z wykrywaczem metali. To całe wiadro to jest wypad dwudniowy w sumie. <clears throat> Dwa weekendy. W zeszłym tygodniu byłem i teraz ze znajomymi byłem w sobotę. Ja w sobotę. Pochodziliśmy sobie trochę i tego żelastwa tyle w ziemi zalega. Wiadomo, jak wykopię coś właśnie stalowego, no to <clears throat> nie zostawiam tego. Wszystkie śmieci zabieram ze sobą. Nawet tu jest widać słoik. Także wszystko trzeba przebrać. Troszkę tam aluminium wpadło, mosiądzu, a głównie to stal. Tak z ciekawości zobaczę, ile to wiadro waży. Poczekajcie, wrzucę na wagę. Około 25 kg. Wiadomo, tutaj jak przybiorę trochę śmieci, no to <clears throat> będzie tego mniej. 95% to jest pewnie stal. Reszta to jest kolorowe jakieś metale. Fajne dwie podkowy wpadły do wyczyszczenia. Podkowy zawsze odkładam, nigdy nie wyrzucam na złom. Tutaj taka cienka. Ale ma jeszcze nawet tutaj gwoździe, czy jak to tam zwał. Ta to jeszcze jest, kurde, gruba, nie starta. Świeżynka była. Dobra, wypakuję to na stół, posegreguję i zobaczymy, <clears throat> ile tego wpadło. Tutaj też poprzednio taką podkowę znalazłem. Też fajna taka. Po wyczyszczeniu będzie bardzo ładna. Fajne takie ma tutaj. Nie wiem, chyba żeby się zimą koń nie ślizgał. Takie wypustki. Bo tak przychodziło pewnie do kopyta. Takie ma fajne wypustki. O, tutaj są też kilka podków. O, tam są trzy. Także te podkowy zawsze odkładam. Kurczę, rozbierać we wiacie tam sobie robiłem stół. Pokażę wam za chwilę, jaki stół zrobiłem. Zlew zamontowałem, podłączyłem wodę. Już trzeba było opić po wykopkach, po tym sprzątaniu wieczorem. Troszkę sobie tam posiedzieliśmy ze znajomymi. Było fajnie. Dobra, wrzucam to na stół, rozłożę i zobaczymy, co tutaj uda się odzyskać. No, segreguję sobie tutaj ten złom i przypomniało mi się, o, tyle mi zostało to już na dnie. Tu jest aluminium, tam mosiądz z boku, ale przypomniało mi się, że jeszcze też torby zrzutowe mam. Pół torby zrzutowej też złomu. Także to jeszcze dojdzie i w tej mniejszej torbie zrzutowej mam. Teraz wam pokażę, co tu mam.
O. Spadła kulka. Parę tych. Trochę ołowiu, łusek. Tu też parę łusek mam, ale tutaj większość współczesnych, tu chyba tylko jedna starsza. O, piasek w tej był. To są współczesne. Tu fajny pręt taki mosiężny. Tu na nim rdzę widać, ale po prostu to był taka pokrywa, dwie pokrywy, jedną taką całą znalazłem, a druga gdzieś tu pogięta. O, wydłubałem ten pręt stąd, a tu nie było. Nie wiem, czy to jest z czasów wojny. Może ktoś będzie wiedział. Tu jest jakaś tabliczka, ale nieczytelna. Taka pokrywa stalowa. Nie wiem od czego. Tu był taki mosiężny pręt, bo druga jest pogięta, a ta jest w miarę w całości. Dobra, także tu jeszcze będzie sporo ołowiu. Tu są z czasów pewnie I wojny światowej takie ołowiane pociski. Ten jest w miarę cały, reszta jest taka o, ten też w miarę cały. Ten w ogóle jest płaski, jakby ktoś go zdeptał. O, nie wiem, czy widzieliście w kamerce, jeszcze raz pokażę. Te są całe w miarę, a reszta jest taka, o, po uderzeniu w jakąś przeszkodę to takie się robią placki. No i tu są te kulki jeszcze. To jest moment, magnes chyba tego nie przyciąga. O ile się orientuję. Nie. To jest jakiś tam stop ołowiu z czymś tam. Nie jest to sam ołów, ołów z czymś, ale to policzę jako ołów. Tutaj sobie odłożę, bo takie dwie łyżeczki, co prawda destrukty, ale lubię takie fanty. To są łyżeczki miedziane. Dobra, biorę się za przebranie tutaj reszty tych skarbów, że tak powiem. O, a to jest fajny miedziany taki płaskowniczek. Trochę śmieci tam jeszcze, no dużo nie ma. Tu już kabel muszę skrobać. Też w ziemi zalegał. Tutaj jedną łódkę znalazłem, ale pogięta. Włożyłem sobie te no łuski. Dobra, biorę się za... O, tu jeszcze wam pokażę takie elementy. Tu jakieś, nie wiem, Jakiś kurna, nie bolec, tylko klin? Nie wiem. Tutaj też taki starszy kawałek stali, no ten to bardzo stary. Jakiś tak mocno skorodowany. Tutaj od zaprzęgu coś. No tak złom typowy. Dobra, biorę się za resztę śmieci. Mam wszystko posortowane. Tyle wyszło stali, jakieś łańcuchy, kawałki podków, takie, często się właśnie znajduje takie półpodkowy, nie? Tu jest kawałek, a tu kawałek. To raczej nie jest komplet, to są dwie różne podkowy. Takich nie zbieram zużytych. To na złom idzie. Jakieś gwoździe, nie gwoździe, łańcuchy. Stali, a stali w tej ziemi siedzi. Aluminium też masa. Jakieś puszki, masy drutów na polach. Na polach masę znajduję takich drutów aluminiowych. Podejrzewam, że kiedyś jak ludzie zmieniali instalację aluminiową na miedzianą, wtedy były te druty wykorzystywali do różnych celów. Nie wiem, no bo skąd na polach uprawnych, patrzcie, tu jest kolejny pęczek, mniejsze, większe kawałki, masę tego drutu aluminiowego na polach siedzi. Tu taka rączka ameliniowa, o, druty, nie druty, jakieś łyżeczki, tu stary widelec, ale taki destrukt z aluminium. Dobra, tu mamy ołów, tu jeszcze kawałek ołowiu był i tutaj, i tutaj. Ten kabel zostawię, wrzucę na kubkę z kabelkami, nie będę tego obierał, ponieważ ta otulina jest bardzo taka już twarda, nie chce mi się bawić z tym. Kawałek nierdzewki i tu głównie miedziucha głównie. Łuski to do miedzi. Te łyżki zważę, te pozostałości łyżek, ale ja sobie je odłożę, łuski sobie też odkładam. Tu jest kawałek miedziuchy, nie miedziuchy, tylko mosiądzu żółtego i tam jeszcze dwa kawałki, a tak to miedź. Dobra, wrzucam wagę i zobaczymy. A, i dwie podkowy, nie? Dwie czy trzy? Dwie. Kurna, trzy podkowy chyba. Tak, ta też była teraz znaleziona. No, to jest z tymi cypkami. Trzy podkowy. Oczywiście też je zostawię, nie? Tu gdzieś jest jakiś stary, o, stary młotek. Też sobie zostawię młoteczek, ale na razie zważę to.
To wygląda jak siekierka, haha, ale to jest ten jakiś zawias. Dobra, wrzucam wagę i ważymy. Dobra, mamy stal. Policzę to jako stal grubą, bo większość tu jest stali grubej. 24 kg 602 gramy po złoty 10, 27 zł i 6 grosików za stal. Aluminium oczywiście wytarowałem te pojemniczki, niecały kilogram, 974 gramy po 5,70, jako miks policzyłem 5,56 za alumix. Teraz wrzucimy ołów, pojemniczek wytarowany, pół kilograma te parę kawałków. 538 gramów po 6,90, 3,71. Nierdzewka, aha, wytarować. Nierdzewka, nie wiem ile tam jest, po 5,50, 10 groszy załóżmy. Mosiądz żółty. Poczekajcie, wydłubię ten mosiądz i zobaczę, jaka cena jest obecnie. Dobra, wydłubałem mosiądz żółty 136 gramów po 22 zł 80 groszy, 3 zł i 10 grosików. Niecałe 40 zł wpada. Czekajcie, odłożę sobie tutaj na bok. Ten kabelek po 5 zł, 44 grosze. I została co? Miedziucha. Zobaczę, jaka jest miedziucha. Obecnie poszła ładnie w górę. Obecnie jest po 32,80. Tam troszkę piasku jest, nie chcę tego przesypywać. Przełożę tak. Bez tego piachu. Takie łuski, znaczy całe sobie zostawiam, ale takie destrukty to sprzedaję normalnie. Przyjmują to jako miedź. To jest stop miedzi, tam część, ale przyjmują to jako miedziucha. Normalnie. Zobaczymy, ile tutaj jest. To chyba był mosiądz, ale już tam duszy. Taka cienka blaszka to nie zaważy tu wiele. Dobra, ile mamy tej miedzi? No patrzcie. 656 gramów po 32,80, 21,52. Łącznie 61,49 wpadło. I zobaczcie, człowiek sobie pochodził, miło spędził czas. Posprzątał troszkę, bo zobaczcie, ile tych śmieci. To wszystko zalega w ziemi. A przy okazji sobie parę groszy zarobił. A jeszcze patrzcie, tu jeszcze łuseczki.
Się schowały, to poczekajcie, jeszcze dorzucimy to. Żeby już było tak, żeby to uczciwie zważyć. 3 łuski i łódka, 34 gramy, złotóweczka z kawałkiem wpada. A, tu kurde, tarę kliknąłem. Czekajcie jeszcze raz. O, dobra. 62 zł 61. Czyli więcej troszkę. Dobra, patrzę, czy czegoś nie pominąłem, nie? To są te wszystkie śmieci. Dobra, teraz wam pokażę w wywiacie, jak idą postępy. Zrobiłem sobie takie, miałem dwie stare deski. Namordowałem się, sęki, nie sęki i tam troszkę pozalepiałem, wyszlifowałem, blat zrobiłem. Tylko teraz drzwiczki porobić i ten, i półki. Zlew już jest wstawiony w ten blat. No pokażę wam. Patrzcie. No, tak tutaj wygląda. Nie patrzcie, troszkę bałagan, bo w weekend była imprezka, tu już trzeba było blat opić. No, blacik zrobiony, wyszlifowany. Zakonserwowałem, jakby to powiedzieć, pomalowałem go kilka razy olejem do drewna. Porządnie napił ten olej, także nie powinno się tutaj nic z nim dziać. Oczywiście podłączyłem wodę i ciemno, bo to GoPro słabo nagrywa. Tu mam mały przeciek wilgotny. Muszę ten, jutro się za to wezmę. Muszę zamknąć w garażu wodę i poprawić tutaj. Lekko przecieka, a dlatego, a czemu nie dziś? Bo dzisiaj nie chcę tego rozbierać, bo jutro będę montował tutaj przepływowy podgrzewacz. Tu będzie wyjście do przepływowego podgrzewacza i podłączymy sobie tutaj ciepłą wodę i będzie ciepła woda, bo na razie jest tylko zimna. No. Tak to tutaj działa. Na razie zamknę. Chociaż to nie ma wpływu na ten przeciek, bo przeciek jest przed zaworem. Dobra, to blacik tak wyszedł. Tutaj będą półka na dole, jedna, druga i co? Drzwiczki. Tu będzie obudowane drzwiczki. Sobie zrobię, a tutaj co? Imprezownia jest. Takie poroże dostałem od znajomego. Powiesiłem sobie tu. I tu mam ostatni skarb, który znalazłem. Przejeżdżałem, były te wystawki. Patrzę, takie stare radyjko.
Zobaczcie. Nie wiem, może ktoś wie, co to za radio, bo nie mogę tutaj. Tylko niestety szybka jest zbita. Nie podłączyłem tego radyjka do prądu, bo się boję, że wali korki. Tylko szkoda, że nie ma żadnej tej. Patrzę tu. Napisy są po polsku, to będzie jakieś polskie radio, ale nie ma żadnego emblematu, nic. Zobaczcie z tyłu. Lampa leży luźno. Tu potem ją włożę w to gniazdo. Patrzcie, miedziucha tu jest. Ale oczywiście nie będę tego radyjka rozbierał, nie? Tu jest wyjście. Zaraz wam pokażę, co tu jeszcze jest. Tu nagłośnik. Tu jakaś prowizorka. Zobaczcie, co tutaj jest. Gramofon. Może tu jest nazwa. Na razie pająki tu mieszkają. Zobaczcie, ciekawe, czy to jest sprawne. Gramofonik siedzi w środku. Nie będę tego, znaczy z tym nic nie będę robił, nie będę tego remontował, odnawiał. Widać, że tutaj ta góra jest troszkę zniszczona. Przekażę to do muzeum. Mam takie małe, nieduże muzeum. W zeszłym roku w wakacje przekazałem tam masę takich starych kosmetyków, perfumów, bardzo starych, w kartonikach, nierozpakowane, niektóre nowe, niektóre lekko zużyte. Bardzo się cieszyli za te graty. A teraz im w wakacje zawiozę takie radyjko. Na pewno się ucieszą. O kurczę, jest, patrzcie. Znalazłem etykietę jakąś pod spodem. Ja pierdzielę, jestem ciekaw. Zrobię zdjęcie telefonem i wam wstawię, co to za radyjko. Ciekawe, czy to jest oryginalne. Bo ta noga ma takie wcięcie. Czy to ktoś przerabiał to? Może to jest przerobione? Kurde, ciekawe, nie? Czy to takie wychodziło? No nic. Na koniec, jak mi się uda zrobić zdjęcie, jak będzie czytelna ta kartka, tam jest taka papierowa kartka, to wam to wrzucę. Jak nie będzie czytelne, no to nie wrzucę. I co? To byłoby na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!